Tą piękną pieśnią, którą skomponował na tę dzisiejszą okoliczność i dla nas, dla naszej wspólnoty parafialnej, nasz pan organista, pragniemy rozpocząć ten gwiezdny szlak, tę pielgrzymkę naszą do Piekar. Dzisiaj do Piekar, ale wielu z nas tutaj obecnych było w Santiago de Compostela, przeszło tę drogę świętego Jakuba tam w Hiszpanii. Chcemy poprzez to dzisiejsze nabożeństwo i kult świętego Jakuba Apostoła przybliżyć się do Pana Boga. Chcemy przez wstawiennictwo tego świętego patrona, tego tak bliskiego apostoła Jezusa Chrystusa, prosić o potrzebne łaski dla nas tutaj obecnych, dla naszych rodzin, dla naszych wspólnot, wszystkich tych, którym jest bliski szlak Jakubowy. Chcemy prosić o te potrzebne łaski, jednocześnie dziękując za całe nasze dotychczasowe życie, za to, że mogliśmy poznać tę postać świętego Jakuba, który stanowi dla nas tutaj w Europie ten świetlany przykład jedności między ludźmi na szlaku pielgrzymki. Pielgrzymka to zawsze przypomnienie tego, że jesteśmy w drodze, w drodze do Pana Boga. I na tej drodze spotykamy różne sytuacje, różne wydarzenia. Jakże trzeba wiele wiary, ufności, zaufania Panu Bogu, żeby tę drogę przejść w sposób właściwy. Dlatego prośmy teraz świętego Jakuba Apostoła wobec jego relikwii, które znajdują się w naszej świątyni od tylu lat, by wyprosił nam i naszym bliskim potrzebne łaski na dalsze lata naszej pielgrzymki, naszej drogi. Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Święta Maryjo, Królowa Apostołów,
Módl się za nami.
Królowo Męczenników,
Módl się za nami.
Święty Jakubie Apostole,
Módl się za nami.
bracie świętego Jana Apostoła,
Módl się za nami.
gotowy na wezwanie Pana,
Módl się za nami.
opuszczający wszystko dla Jezusa,
Módl się za nami.
świadku wskrzeszenia córki Jaira,
Módl się za nami.
obecny przy przemienieniu Pańskim,
Módl się za nami.
towarzyszący Jezusowi w Ogrójcu,
Módl się za nami.
świadku męki i śmierci Jezusa,
Módl się za nami.
wierny Chrystusowi aż do końca,
Módl się za nami.
prześladowany dla Jezusa,
Módl się za nami.
głowo Kościoła Jerozolimskiego,
Módl się za nami.
jaśniejący wiarą i pobożnością,
Módl się za nami.
przyjacielu Chrystusa,
Módl się za nami.
znoszący wzgardę i poniżenie,
Módl się za nami.
doskonały w ubóstwie,
Módl się za nami.
przykładzie gorliwości apostolskiej,
Módl się za nami.
niestrudzony pielgrzymie, opiekunie wdów i sierot,
Módl się za nami.
pełen miłości bliźniego,
Módl się za nami.
przebaczający swemu zdrajcy i katowi,
Módl się za nami.
pozyskujący go dla Chrystusa,
Módl się za nami.
ścięty mieczem za wiarę,
Módl się za nami.
pierwszy męczenników wśród apostołów,
Módl się za nami.
opiekunie pielgrzymów,
Módl się za nami.
dzielny nasz obrońco w walce ze złym duchem,
Módl się za nami.
niezawodny nasz patronie przed Bogiem,
Módl się za nami.
patronie Portugalii i Hiszpanii,
Módl się za nami.
patronie naszej parafii,
Módl się za nami.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
Strzeż się, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata,
Wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
Zmiłuj się nad nami.
Módl się za nami, święty Jakubie Apostole, abyśmy się stali godnymi
Opieki z Chrystusa.
Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, który krwią męczeńską świętego Jakuba uświęciłeś pierwsze owoce kapłaństwa Twoich apostołów. Spraw, aby Twój Kościół został wzmocniony jego wyznaniem wiary i zawsze cieszył się jego wstawiennictwem.
Panie, opiekuj się swoim ludem i strzeż go, aby wsparty pomocą świętego Jakuba Apostoła podobał się Tobie w swoim postępowaniu i służył Ci w wolności ducha. Daj nam, prosimy Cię, Panie, naśladować w swoim życiu wiarę i czyny Twojego sługi, świętego Jakuba Apostoła, abyśmy wierni Tobie wierze i miłości służyli Ci godnie swoim postępowaniem, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Święty Jakubie, którego imię nosi nasza parafia, patronie nasz, Twojej opiece w szczególniejszy sposób dzisiaj polecamy się i prosimy Cię, abyś nam swoim wstawiennictwem przed Bogiem wspierał i ratował nas we wszystkich potrzebach naszych i wyjednał nam łaskę wiernego naśladowania cnót Twoich. Spraw to, o drogi nasz patronie, abyśmy Bogu dochowali wierności pośród wszelkich przygód tego życia i zasłużyli sobie na łaskę szczęśliwej śmierci. Amen.
Amen.